Czy jest szansa na to, by nocna i świąteczna opieka zdrowotna pojawiła się w Krośnie Odrzańskim? To pytanie, które zadają seniorzy z Krośnieńskiej Rady Seniorów. Pytają, ale jednocześnie działają. W jaki sposób? Piszą kolejną już petycję o uruchomienie tego typu opieki w tej części powiatu do Narodowego Funduszu Zdrowia.
Ta nocna świąteczna opieka zdrowotna o tyle jest istotna, że w każdej chwili można się udać i ten problem tam rozwiązać, bo wzywanie karetek nieraz się okazuje bezpodstawne, niepotrzebne. I takie nieuzasadnione wezwania mogą spowodować, że ktoś inny, bardzo potrzebujący tej pomocy nie otrzyma. A tutaj na miejscu możemy sobie w inny sposób dać radę.
Nocna i świąteczna opieka zdrowotna w Krośnie Odrzańskim to szereg korzyści dla osób starszych, nie tylko z Krosna, ale i okolic. To dostrzegają przedstawiciele Krośnieńskiej Rady Seniorów.
Jesteśmy w miarę centralnie usytuowani w stosunku do naszych czterech gmin. Prawda? Tak. Lipnica, Maszewo, Dąbie, Bobrowice. Tak. Więc mieszkańcom tamtych gmin również bliżej jest do Krosna, do szpitala, niż na przykład do Zielonej Góry czy do Gubina.
Nie znaczy to jednak, że seniorzy z Krosna Odrzańskiego chcą przeniesienia obecnie funkcjonującej nocnej i świątecznej opieki zdrowotnej z Gubina do Krosna. To prośba o stworzenie nowego punktu na mapie. Problem dostrzega także starostwo.
Temat jest nam znany od samego początku. Można powiedzieć, że w tej materii akurat nie udało nam się uzyskać żadnego wsparcia finansowego i zgody na finansowanie z NFZ-u. Wielokrotnie rozmawialiśmy z dyrekcją Narodowego Funduszu Zdrowia, natomiast jest przyzwolenie i są środki tylko na jeden punkt na terenie powiatu.
Być może wkrótce uda się zmienić obecny stan rzeczy.
Liczę na kolejne dyplomatyczne wizyty i w Narodowym Funduszu Zdrowia, ale liczę również na to, że dzięki dobrej współpracy z wojewodą lubuskim uda się w końcu ten impas przełamać i również w Narodowym Funduszu Zdrowia zrozumieją, że po tej części powiatu też są mieszkańcy, którzy nie mają samochodów, którzy nie mają jak dojechać do Gubina czy do innego miejsca i tutaj na miejscu też powinny być środki na finansowanie lekarza, finansowanie pielęgniarki i finansowanie nocnej i świątecznej pomocy.
To szczególnie ważne, ponieważ dzięki nocnej i świątecznej opiece zdrowotnej pacjenci mogą otrzymać pilną pomoc medyczną, gdy tradycyjne placówki są zamknięte, co przyczynia się do zapewnienia ciągłości opieki zdrowotnej i szybkiego reagowania na nagłe przypadki. Wszystko jednak będzie zależało od NFZ-u.